Hej, cześć, witaj w kolejnym tutorialu. W tej lekcji krótkiej wideo zajmiemy się grafiką, obrabianiem naszych zdjęć, naszego zdjęcia Affinity Photo. Wybierzemy sobie jedno zdjęcie i troszkę je podrasujemy, przeskalujemy, żeby było w lepszej jakości, większej jakości. I już Ci pokazuję, w jaki sposób ja to robię. Otwieramy sobie nasze zdjęcie Affinity Photo. Ja tutaj używam akurat wersji numer 2, Affinity Photo 2. Mamy nasze zdjęcie. To zdjęcie wcale nie jest małe, bo kiedy wejdziemy sobie w zakładkę File, w zakładkę Export, to od razu pokazuje nam wszystkie właściwości zdjęcia, wielkość naszego zdjęcia. Wielkość zdjęcia jest 1,84 MB, więc nie za duża i nie za mała. Tutaj mamy wielkość naszego zdjęcia w pikselach. I po pierwsze, chcę sobie zwiększyć wielkość mojego zdjęcia w megabajtach i oczywiście także w jakość mojego zdjęcia w pikselach, żeby było po prostu lepszej jakości. W jaki sposób to zrobić? Kiedy powiększymy sobie to zdjęcie, damy sobie tutaj zooma, to widzimy, że to zdjęcie jest takie dosyć rozmazane, dosyć takie niewyraźne i ja sobie chcę to zdjęcie poprawić. Po pierwsze, to co robię, to chcę zwiększyć wielkość mojego zdjęcia. A więc wchodzimy w zakładkę Dokument i mamy zakładkę Resize Document dokładnie w tym miejscu. Co nam się tutaj pokazuje? No, pokazuje nam się wielkość naszego zdjęcia w pikselach. Mamy tutaj rozdzielczość DPI naszego zdjęcia, która jest dosyć niska. Ja sobie chcę przeskalować to moje zdjęcie, żeby wielkość mojego zdjęcia w pikselach była co najmniej razy 2. Więc albo wpisujemy tutaj odpowiednie wartości, licząc sobie tutaj nasze piksele razy 2, lub tutaj w zakładce DPI możemy pobawić się tutaj tymi wartościami, w zależności od tego, jaką wielkość DPI sobie ustawimy. Ustawiam sobie DPI na 144 i od razu widać, że wielkość mojego zdjęcia się podwoiła. Mamy tutaj parametry w pikselach razy 2. Ja sobie te wielkości zostawię, ponieważ mi w zupełności wystarczą na moją stronę internetową. I tutaj mamy opcję Resample, przeskalowania i otwieramy sobie tutaj naszą zakładkę. Rozwija nam się więcej opcji.
Standardowe ustawienie w Affinity Photo to jest opcja bilinearna, dokładnie ta, to jest ustawione na samym początku w naszym programie. Natomiast my sobie musimy to zmienić i wybieramy sobie opcję Bicubic. Opcja Bicubic to jest taką dosyć inteligentną opcją, która przeskaluje nam nasze zdjęcie w DPI, podniesie nam tutaj wartość naszego zdjęcia w pikselach, ale przy okazji nie zepsuje nam naszego zdjęcia, to zdjęcie nie straci na jakości. No oczywiście na tym nam najbardziej zależy, bo wiadomo, nie wystarczy sobie przeskalować zdjęcia, kiedy to zdjęcie będzie razy dwa, będzie dwa razy większe, a natomiast jakość będzie tutaj przedstawiała wiele do życzenia, to nie o to chodzi. Więc opcja Bicubic tak naprawdę nie zepsuje nam zdjęcia, a tutaj podwoi nam nasze wartości. Klikamy sobie opcję Resize. Nasze zdjęcie nam się podwoiło. Możemy to znowu sprawdzić w zakładce Dokument, Resize Dokument. Mamy nasze wartości zdjęcia razy 2. No oczywiście to samo będzie widoczne w zakładce File Export, kiedy będziemy sobie chcieli wszystko wyeksportować. Tutaj nam się generuje podgląd naszego zdjęcia i to mamy dokładnie te same wartości i tutaj wielkość zdjęcia już jest od razu wielkością większą, czyli mamy już niecałe prawie 5 megabajtów. My sobie tego jeszcze nie będziemy eksportować, ponieważ ja sobie chcę zwiększyć jakość mojego zdjęcia i tutaj w zasadzie używam dwóch filtrów. Przy zaznaczonej zakładce Layer z naszym zdjęciem wchodzimy sobie w coś takiego jak Live Filters. Tutaj taka mała ikonka z klepsydrą. Otwieramy ją sobie. Mamy dość sporo rzeczy, filtrów do wyboru. Nas interesują dwa filtry. W zasadzie pierwszy filtr będzie Unsharp Mask, dokładnie ten, i filtr poniżej. Przechodzimy sobie do naszego pierwszego filtra, Unsharp Mask, klikamy, otwiera nam się nowe okienko i co możemy tutaj takiego ciekawego ustawić? No oczywiście mamy radius i mamy faktor, te dwie wartości. Możemy się pobawić tutaj suwakiem, ustawić sobie radius i od razu widzimy, jak nasze zdjęcie nam się zmienia, jak nasza grafika nam się wyostrza, nasz obraz nam się wyostrza. No i mamy zakładkę faktor. Dokładnie to samo tutaj też. Te dwa filtry podrasowują nam zdjęcie, które robi się bardziej wyraźne, bardziej ostrzejsze. To są wartości maksymalne, natomiast ja wartości, które ja sobie tutaj ustawiam, żeby nie zepsuły mi zdjęcia, nie przeskalowały mi zdjęcia, to jest 1,5 piksela i tutaj mam jedynkę.
To mi w zupełności wystarczy, żeby zdjęcia nie zepsuć, żeby zdjęcie wyglądało naturalnie i po prostu, żeby było przyjemne w odbiorze. Oczywiście te wartości możesz sobie ustawić pod własną rękę, w zależności od tego, jaki efekt zdjęcia chcesz uzyskać. A więc 1,5 i 1. Tutaj mamy jeszcze wartości blendowania. Kiedy sobie rozwiniemy tą zakładkę, ja zostaję przy wartości normalnej, ponieważ nie chcę za bardzo mojego zdjęcia zmieniać, chcę tylko je troszkę podrasować. Natomiast tu oczywiście masz więcej opcji do wyboru, w zależności od tego, jaki właśnie efekt sobie chcesz uzyskać. Możesz się tutaj poprzemieszczać po tych wartościach, po tych filtrach, zobaczyć, który filtr jak działa. Zostaję przy opcji normalnej, natomiast to, co Ty możesz sobie wybrać w zależności od tego, jakie masz zdjęcie i co chcesz z nim zrobić. Najczęściej filtry, które ja wybieram, to jest Soft Light, Hard Light i jeszcze jest tutaj zakładka Overlay. Nad tymi filtrami nie będę się skupiać, zostaję przy filtrze normalnym, przy blendowaniu normalnym. Wartości mam ustawione. Utworzyła mi się tutaj nowa warstwa z moim filtrem jako grupa. Troszkę nasze zdjęcie sobie podrasowaliśmy. Dokładnie to widać, kiedy sobie wyłączymy ten filtr. To dokładnie widać, że to zdjęcie troszkę zostało podrasowane. Drugi filtr, który ja tutaj używam, będąc cały czas w zakładce mojego zdjęcia, znowu wchodzimy sobie w zakładkę Live Filters i mamy drugą opcję High Pass, dokładnie tutaj. Tutaj też musimy sobie ustawić odpowiednie wartości i tutaj sobie ustawiam w zasadzie pomiędzy 5 a 20 pikseli, w zależności od tego, jakie mam naprawdę zdjęcie, bo tutaj nie ma jakiejś wartości umownej. Ustawimy sobie mniej więcej na 20% i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tutaj sobie ustawiam w metodzie blendowania to opcja Overlay, dokładnie tutaj ta zakładka. Zamykamy nasze okienko i mamy już dwa filtry. Mamy filtr pierwszy, Unsharp Mask, i mamy tutaj maskę drugą, High Pass. I dokładnie widać, że tutaj ten drugi filtr także nam bardzo fajnie wyostrzył zdjęcie. Oczywiście te dwa filtry są dalej klikalne, edytowalne, więc to tutaj ten radius możemy sobie naprawdę ustawić tak jak chcemy, tak jak nam pasuje, nawet na 100 pikseli. Myślę, że 25% zupełności nam wystarczy naszego zdjęcia. No i tutaj też druga opcja, Unsharp. Też możemy się tutaj pobawić. Natomiast ja zostaję przy 1,5, tak jak mówiłam wcześniej, i tutaj przy jedynce. Powiększymy sobie to zdjęcie, zobaczymy, jak ono wygląda.
Wygląda już o wiele ciekawiej. Teraz wystarczy sobie zdjęcie wyeksportować, zakładka eksport i zobaczymy, jakie wartości nam się tutaj pokażą. Wartości mamy ustawione tak, jak było poprzednio, natomiast wielkość zdjęcia w megapikselach nam się zmieniła prawie na 7 MB, 6,5 MB. Więc raz, że to zdjęcie już powiększone, to od razu mamy wielkość zdjęcia w megapikselach o wiele wyższą. Więc zdjęcie jest o wiele lepszej jakości. Co jeszcze musimy z naszym zdjęciem zrobić? To, co ja jeszcze tutaj widzę, czasami jest tak, że nasze zdjęcia tu nam się pokazują. Tu może tego tak nie będzie bardzo widać, ale czasami przy zdjęciach mamy taką białą, cieniutką rameczkę. Tak jakby nasza grafika zdjęcia nie dochodziła do końca naszego zdjęcia, do naszych tutaj brzegów zdjęcia. I ja sobie to jeszcze powiększę. I mamy tutaj z lewej strony właśnie taką białą ramkę, gdzie brakuje nam po prostu naszego zdjęcia, naszego tła. No to to, co ja robię, żeby sobie jeszcze poprawić moje zdjęcie, żeby było lepszej jakości, wchodzę sobie w zakładkę w narzędzie InPainting Brush, dokładnie tutaj z lewej strony. Jeśli go nie masz, to musisz po prostu rozwinąć sobie tutaj ten trójkącik i to narzędzie masz tutaj właśnie dostępne. Więc mamy InPainting Brush, pędzel odmalowywania. Ustawiamy sobie odpowiednią wielkość i tutaj już możemy sobie, oczywiście musimy wejść sobie w naszą warstwę ze zdjęciem. Tu możemy już sobie nasze zdjęcie poprawić, dołożyć sobie właśnie to, co nam tutaj brakuje, żeby tej białej linii mimo wszystko nie było, żebyśmy nie musieli skalować zdjęcia jakoś specjalnie tutaj za pomocą metody crop. Wystarczy tutaj sobie dołożyć trochę koloru, zamalować właśnie za pomocą tego narzędzia. I w zasadzie nasze zdjęcie jest gotowe do eksportu, więc file, eksport. Eksportujemy. Wszystkie wartości mamy podane, mamy podgląd zdjęcia z lewej strony podany. Tutaj widzę, że jeszcze na górze można by było coś jeszcze poprawić. Już tego nie będę robić. Klikamy eksport, zapisujemy sobie. Nasze zdjęcie nam się eksportuje i zobaczymy zaraz, jak nasze zdjęcie wygląda, kiedy sobie otworzymy. Tutaj mamy nasze początkowe zdjęcie, które miało właśnie wartość w megapikselach niecałe 2 megapiksele i 1500 na 1024. Natomiast otworzymy sobie to zdjęcie. To jest nasze zdjęcie początkowe. Oczywiście tu możemy sobie powiększyć to zdjęcie i dokładnie widzimy, jak ono wygląda. Natomiast otworzymy sobie jeszcze dla przykładu drugie zdjęcie, które sobie właśnie wyeksportowaliśmy. Nasze zdjęcie jest tutaj.
Ma podwojoną wartość w pikselach i niecałe 7 megabajtów. Otwieramy sobie to zdjęcie, powiększymy sobie tutaj i dokładnie widzimy, jaka jest różnica pomiędzy obydwoma zdjęciami. Jaka tu jest jakość zdjęcia i jak tutaj to zdjęcie jest bardziej klarowne, bardziej przejrzyste i po prostu lepszej jakości w megapikselach. Ja tutaj się posłużyłam moim zdjęciem, natomiast wiadomo, że oczywiście te dwa filtry, których ja używam, można je używać także do różnej grafiki, do różnych projektów, niekoniecznie to musi być zdjęcie. A więc próbuj, testuj i zobacz, jak tutaj te filtry działają w praktyce. Jeśli tutorial był dla Ciebie przydatny, to bardzo proszę o zostawienie łapki w górę. Będzie mi z tej strony bardzo miło.